Witam Państwa bardzo serdecznie w pierwszym odcinku Wszystko, co chcielibyście wiedzieć o książkach, ale baliście się zapytać. Mam na imię Łukasz i jestem współwłaścicielem antykwariatu aukcyjnego Suszek Books. W pierwszym odcinku, ponieważ tak sobie zaplanowaliśmy, więc tak będzie, będę mówił o zbiorze opowiadań Stanisława Lema, wielkiego pisarza i futurologa, przez niektórych nazywanego również filozofem. Cyberiada. No właśnie, Cyberiada to jest zbiór opowiadań, których głównymi bohaterami najczęściej są Trurl i Klapaucjusz. Stanisław Grochowiak, to mówię jako ciekawostkę, całkowicie jakby niezwiązane z tym, co miałem powiedzieć. Stanisław Grochowiak nazwał ten zbiór baśniami filozoficznymi. I wydaje mi się, że miał całkowitą rację, ponieważ tutaj rzeczywiście poza niesamowitą wartością literacką mamy też do czynienia z opowiadaniami, które zmuszają czytelnika do pewnej refleksji nad kondycją ludzkości, nad miejscem człowieka we wszechświecie, ogólnie nad takimi rozważaniami kołofilozoficznymi lub filozoficznymi. Są też bardzo fajne wstawki właśnie futurologiczne, to jak Lem wyobrażał sobie interakcje pomiędzy ludźmi a robotami, albo humanoidami a robotami, albo robotami i robotami, albo innymi stworzeniami opartymi na węglu i robotami. Ponieważ Cyberiada jest w dużej mierze oparta na Księdze Robotów, a jeszcze wcześniej na bajkach robotów, ponieważ to było tak, że Lem napisał zbiór baśni pod tytułem Bajki Robotów. Następnie wydał rozszerzoną wersję, znaczy nie on, tylko wydawnictwo literackie mu wydało rozszerzoną wersję Księga Robotów, a następnie Księga Robotów została przemianowana w Cyberiadę i wydana no już w nowym opakowaniu, w rozszerzonej znacznie wersji przez właśnie wydawnictwo literackie w 1965 roku. Wszystkie te książki, poza tym, że zostały napisane przez Lema i opowiadają o robotach, albo gdzieś tam te wszystkie historie cybernetyczno-robotyczne są w tle, mają jedną cechę wspólną. Ilustrował je Daniel Mróz, wybitny krakowski grafik i w ogóle jeden z najwspanialszych polskich, powojennych oczywiście plakacistów, twórców ilustracji książkowej, projektantów okładek itd., itd.
Ogólnie to wydanie, które ja trzymam w rękach, pochodzi z 1972 roku, jest wydaniem trzecim. Znacząco różni się od wydania pierwszego i wydanie pierwsze również zostało zilustrowane przez Daniela Mroza. Tak jak podkreśliłem na początku, i Bajki Robotów, i Księga Robotów, i Cyberiada zostały zilustrowane przez Mroza. Natomiast Mróz nie był zadowolony ze swoich ilustracji do pierwszego wydania. No właśnie, co się stało tak naprawdę i dlaczego nie był zadowolony? Tego możecie się dowiedzieć z naszego tekstu na stronie internetowej suszekbooks.com lub książki Wojciecha Orlińskiego Co to są sepulki? Wszystko o Stanisławie Lemie. Książka ta została wydana w 2007 roku. Jest takim, może nie białym, ale czarno-białym krukiem na rynku wtórnym, na rynku antykwarycznym, ponieważ co jakiś czas zdarzają się pojedyncze egzemplarze w ofercie jakiegoś antykwariatu, natomiast no, w księgarniach już jej Państwo nie dostaniecie. Aczkolwiek może uda się na przykład zrobić wznowienie. Tutaj pozdrawiam oczywiście pana Wojciecha Orlińskiego, szanownego pana autora. Tak. Wracając do Cyberiady. Jest ona pięknie zilustrowana. Na naszej stronie internetowej również możecie zobaczyć ilustracje z tej właśnie książki. No i co mogę jeszcze powiedzieć? No nasz egzemplarz wygląda tak, a inaczej. Proszę się przyzwyczaić, książki, które będziemy pokazywać w tej serii, głównie pochodzą z naszej prywatnej biblioteki, nie są absolutnie na sprzedaż i no, wyglądają tak, a inaczej, bo najczęściej są zaczytane. Tak po prostu. No właśnie, poza tym, że Lem zilustrował, że Mróz zilustrował oczywiście Cyberiadę i parę innych książek, to można powiedzieć, że to jest naprawdę kawał historii, ponieważ właściwie to Daniel Mróz wywarł niesamowity wpływ na twórczość Stanisława Lema, zresztą nie tylko, bo i na twórczość Mrożka i ilustrował w Przekroju, robił wiele naprawdę bardzo, bardzo fajnych rzeczy. Natomiast ta współpraca była dość regularna i świetnie się układała, co zresztą widać po ilości wydań, jakie panowie mieli wspólnie. Natomiast Lem miał dość duże szczęście i do wydawców, i do ilustratorów jego książek. Publikował też, zaczynał publikować w Polsce w takim okresie, kiedy ta okładka stała na bardzo wysokim poziomie i mieliśmy najprawdopodobniej najlepszych projektantów okładek, na pewno w bloku wschodnim, a najprawdopodobniej albo najlepszych, albo jednych z najlepszych na świecie.
I naprawdę nie mam się czego wstydzić, jeśli chodzi o grafikę książki. Świetnym przykładem jest tutaj, co prawda w oprawie już współczesnej, wykonanej przez mistrza introligatorskiego Jacka Tylkowskiego, ale z zachowaną oryginalną okładką Jana Młodożeńca, Sezam. To jest zbiór opowiadań, który wyszedł tylko dwa razy. To jest wydanie pierwsze. I to też nie jest jedyna książka Lema, do której Młodożeniec robił oprawę oczywiście, czy okładkę, bo oprawę robił Jacek Tylkowski. Natomiast takich ilustratorów i takich pięknych okładek Lem miał dużo więcej. Część z nich też znajdziecie dalej na naszej stronie. Część z nich ma zrobione zdjęcia i nawet jeśli nie są dostępne, to również są załączone do naszego artykułu, który, tak jak mówię, po raz kolejny polecam. Link do tego artykułu jest spodem na naszej stronie suszekbooks.com, znajdziecie go w zakładce blog. Bardzo dziękuję za uwagę, mam nadzieję, że nie zanudziłem. Zapraszam do kolejnego odcinka, bo będą kolejne. Zapraszam do kolejnego odcinka, w którym będę mówił o twórczości Andrzeja Sapkowskiego. Chciałem tylko na koniec dodać, że film ten powstał w ramach projektu Wszystko, co chcielibyście wiedzieć o książkach, ale baliście się zapytać, realizowanego w ramach programu Kultura w sieci, finansowanego przez Narodowe Centrum Kultury. Dziękuję bardzo za uwagę i do zobaczenia.